Dzisiaj będę robić krem z czosnkiem niedźwiedzim. Już zrobiłem, więc już wiem, jak smakuje. I smakuje po prostu niesamowicie. Więc idziemy zrobić, to znaczy ja już zrobiłem <laughs> film. Nieważne, widzimy się później.
Rozpuszczamy masło przez chwilę. Zamiast masła może być olej lub oliwa. Ja akurat ten krem wolę z masłem. Dodaję pokrojoną cebulę, tak byle jak i tak później będziemy wszystko miksować. Smażymy przez chwilę. Dodajemy wodę. A teraz dodajemy kostkę rosołową. Proszę nie przesadzać z kostką rosołową, bo nie jest taka zdrowa. Ok, mieszamy przez chwilę i doprawiamy solą. Ja to już robię na oko, bo często robię takie kremy i już no, trochę się znamy. Teraz dodajemy ziemniaka pokrojonego w małe kostki, małe kawałki. Przykryte gotujemy, a ziemniak jest prawie ugotowany. 5 minut przed dodajemy czosnek niedźwiedzi bez łodygi i przykryte jeszcze gotujemy przez 5 minut. Ostawiamy do ostygnięcia i miksujemy. To nie będzie prosta sprawa, zobaczycie, więc trochę cierpliwości i za chwilę krem będzie gotowy. Jak się je ten krem? Na gorąco, na pewno. Jest dobry tak sam, bez niczego. Ja uwielbiam z grzankami i zawsze dodaję albo śmietankę, albo śmietanę, kwaśną śmietanę. Na kanale możecie zobaczyć film, jak ja ze śmietanki robię śmietany po staremu. Więc proszę subskrybować kanał, zostawić mi lajka, jeśli chcecie, wiadomo. No, widzimy się następnym razem i smacznego.
Ta zupa jest taka dobra, że musicie zobaczyć, jak mi smakuje.